Hejka kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Unboxing um, paczek. W dzisiejszym odcinku będą dwie paczki i po raz pierwszy, czy tam po raz drugi, to nie będzie paczka z Sheina, tylko z Allegro. Więc tak, <clears throat> na pewno y, już mogliście widzieć, że ten film się pojawi. Ten odcinek w sumie, unboxingu się pojawi po tym, jak wrzucę film, jak um, odbieram przyjaciółkę czworonożną i ogólnie dla niej mam dwie paczki. Jak, jak was zainteresuje to, co dla niej zamówiłam, to mogę linki wam podesłać. <clears throat> W listopadzie również będzie um, przesyłka dla niej. Ale to będzie wtedy z Sheina. No dobra. Otwierajmy paczkę numer, czyli tą czarną. Otwieramy. Jak mam być szczera, to nie wiem, co to dokładnie... My tak, mniej więcej wiem, co to ma być, ale co w jakim kartonie jest, nie wiem. Tutaj już jest zainteresowanie. Co maleńka? Jak teraz to chyba ten. Pójdziemy na spacer. O, już widzę. <clears throat> Uloteczka. For you pet. To chyba możecie się, się domyślać, co tutaj mam. <clears throat> Już widzę napis. I pytanie, to będą puszki czy saszetki? <clears throat> Więc tak, ogólnie na pierwszej wizycie, jak byłam z małą, a dokładnie yy, z Łatką, to polecił nam yy, firmę do karmy, yy, karmą Purinę i Dolinę Noteci. I prawdę mówiąc, w sklepie jedna saszetka stacjonarnie kosztuje około powiedzmy dziewięć złotych, a puszka jedna dziesięć złotych. Więc stwierdziłam, najpierw odłożyłam dla niej na karmę czterysta złotych. Więc to tyle powinno wystarczyć, żeby miała.
Ale <clears throat> w międzyczasie pogrzebałam na internecie. Wpisałam nazwę um, tej karmy, co ona je. No i znalazłam na Allegro. I to jest tak, żeby wam nie skłamać, za dwanaście puszek dałam siedemdziesiąt cztery złote, a za trzydzieści sześć saszetek yy, tam około sto dziesięć, że w sumie dwieście cztery złote zapłaciłam. Więc bym powiedziała niezły deal. Bo w sumie będzie miała czterdzieści dwie sztuki jedzenia. I jeszcze w tym takie smaki, których jeszcze nie jadła królewna. No właśnie się rozkłada na tym legowisku swoim. I właśnie tutaj zagląda mi. Zobaczcie. Ojej. Czyż ona nie jest słodka? Dobra, otwieramy dalej. <clears throat> A tą, co widzieliście pozę, co teraz leży, to jest jedna, nie, jedna z wielu. O, nie miała być nie z wielu, tylko z wielu. Zobaczymy, co tutaj mamy. A ta już się oblizuje. <laughs> Jutro na śniadanko. Twoje śniadanko przyszło. Zaraz z nią wyjdę. Tak ostatni raz. Dalej. Niech wyłazi. <sighs> Dobra. Otwórzmy jeden karton. To zobaczę, co tutaj mamy dla niej. Czekajcie. Całkowicie wywalę. O. Super. Aha, i są trzy kartony sklejone taśmą. Co? Patrzysz, co tutaj pani zamówiła ci, tak? Dobra. Rozdzielimy sobie te kartoniki. Dobra, sprawdźmy, co jest w kartonie numer jeden. Zobaczcie. Już siedzi. Już siedzi. Co? Co pani ma? Co to jest? Co pani ma dla łatki? Tak, dobrze słyszeliście. Ma na imię Łatka, bo jest w łaty.
No, zobaczymy, co jest w pierwszym kartoniku. Zobaczymy, ale chyba te twoje ulubione saszetki. No i również stwierdziłam, że zamówię jej puszki, bo wyjdą mi bardziej ekonomicznie. Ona je trzy razy dziennie. Jeszcze poprzedniej porcji nie zjadła. Chyba jej nie smakuje. Wątróbka. <clears throat> Dobra. Zobaczmy. Tu jeszcze jest zaklejone. Mhm. Dobra, potem to je zaniosę do chłodnego miejsca. Ale zabezpieczyli? Znaczy, wzięła dobrze. No, poszła dalej spać sobie. Ale jedną y, saszetkę albo puszkę jej zostawię. Więc mamy tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, aha, bo po... Dobra, i jak tutaj mamy? Co tutaj mamy? Mhm. Mamy po sto gram. I żołądki, jagnięcie. No w sumie sam raz tyle, ile ona je. No to już wiem, dlaczego takie były tanie te. Aha, więc tak. Tu żołądki, jagnięcie. Mm. Takie na raz to są. O. A w sklepie to są po trzysta gram. No dobra, ale jeszcze puszki mamy po czterysta. Żołądki. Żołądki i tu mamy <clears throat> serce z indyka z wątróbką z gęsi. Mamy. Co to jeszcze? Serce z indyka i żołądki, jagnięcie i żo- żołądki. To jest jeden. No dobra, podejrzewam, że w drugim będzie podobnie. Ale jeszcze zobaczymy. I na razie jej ułożę według smaków. I sobie wtedy kartony w miarę tak podpiszę, żebym wiedziała, co ona tu ma za dobrocie. Mm-hmm.
Łatka. Zobacz. Chodź, chodź do pani. Chodź. Zobacz, co tu pani ma dla ciebie. No zobacz sobie, co tutaj ma. No zobacz. To jest dla Łatki. Dla Łatki. Zobacz. Twoja ulubiona jagnięcina. Patrz, jagnięcinka. Widzisz? Co tu jeszcze mamy dla ciebie? Miałem jakiś nowy smak będziesz miała. To wszystko jest dla Łatki. No. To jest wszystko dla Łatki. Zobacz. To jest dla Łatki. Jedzonko dla Łatki. No powąchaj sobie. <laughs> Do legowiska już poszła. Zmęczona, bo dzisiaj eee, była u niedobrego pana doktora, nie? Łatka. Nie polubiłaś go. Nie. <laughs> Dobra. Ym, ogólnie również dostała nową zabawkę od mojej mamy. Dostała. Zaraz zobaczymy. No, otwieramy karton drugi. Zobaczymy, co tutaj jest w tym kartoniku. Dobra. <coughs> Kolejne dziesięć saszetek. O, słyszała słowo saszetki, to już siedzi. Zobaczmy, co tutaj mamy dla ciebie. Co tutaj pierwsze jest? Czekajcie, czekajcie. Widzę, że jest żółta. Tak, skarpet, skarpety mam dlatego, bo chodzę na boso. I zobaczmy, co tutaj masz. Um, żołądki z kurczaka z wątróbką cielęcią. Zobacz, kochana. Oj, masz do wyboru. No, masz co wybierać. No, poprzedniego jedzenia się nie, nie zjadła do końca. Kolacji nie zjadła do końca. Nie? Co tu jeszcze mamy? Mm. Z królika. Z ozorami. Z jelenia. <clears throat> To samo. Zobacz, jeszcze takie jedzonko masz. Śpi już. No dobra.
Odnośnie tych małych saszetek, to można zrobić taki, w sumie byście chcieli, to można zrobić coś takiego, że ona sobie będzie wybierała saszetkę. Aha, tutaj jest taka przerywana linia. Dobra, ja tu otworzę od góry. Poczekajcie. No dobrze, i otworzyłam tutaj ten karton. Tutaj znowu widzę, będzie trzeba się bawić w odklejanie. Pierwsze saszetki. Aha, to już to, co było poprzedniej. Czyli te różowe. Tu tak samo. Aha, i tutaj te żółte. Z wątróbką. No dobra. To jej tak też ułożymy według smaku. <clears throat> Trzy smaki. So, yy, dobra. O Boże. Dobra, ułożymy. Dobra, to najwyżej zrobimy tak, że nagram z tego oddzielny odcinek. Jak układam jej te saszetki. Saszet, saszetki? Jak? Dobra, mam nadzieję, że dobrze mówię. No i pora na numer jeden. Numer dwa, raczej paczkę. Na paczkę numer dwa, która jest mega ciężka. Dobra. Otwieramy. Mam nadzieję, że jest tak. Wiecie? Wiecie co? Ja rozetnę i do was wrócę. Okej. I tutaj mamy puszeczki. I super mają tę zawleczkę, nie będzie problemu. Tutaj wątróbka z królika. Chyba te smaki będzie miała same co te są saszetki. Yy, serce wołowe. Nie widziałam, aby miała taką saszetkę. Z tych jagnięcinę. Tu mamy. <clears throat> I mamy jeszcze tu wątróbkę z królika. Aha, i żółtych tu nie mamy. Z kurczakiem. O, jedna puszka pogniecona. Jest faktycznie tu czterysta gram? Tak. czterysta gram. I jagnięcina. Więc tu mamy puszeczki.
Dobra. Które pójdą prawdopodobnie do piwnicy. Te puszki. Tak, puszki idą do piwnicy. Yy, odnośnie saszetek zaraz nagram odcinek, w którym układam według smaków. I możecie napisać w komentarzu, czy byście chcieli, aby ona sobie <laughs> wybierała, czyli yy, jest powiedzmy około pięciu smaków, wziąć yy, na zasadzie położyć na podłodze te pięć smaków i na tym, yy, na ten smak, co nie wiem, noskiem wskażę, ten dostanie, bo tutaj jest akurat taka naraz porcja, więc myślę, że chyba bardziej ekonomicznie wyjdzie po sto kupować gram niż po trzysta, bo od razu tak mniej więcej powinna dostawać sto gram, tak sto, sto pięćdziesiąt um, gram i myślę, że będzie zjadała do końca i nie będzie nic pozostawało, przez to nie będzie ryzyka, że się zepsuje to um, jedzenie, a w puszkach no to tak samo nałożę jej mniej więcej um, tyle, co ta y, saszetka będzie miała nałożone. No to tyle, co też dostała, bo ca y, całą resztkę jej no, wyłożyłam. Więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć!